Tabor Dębica po raz kolejny uczy i przestrzega. Podczas Dni Otwartych w firmie zaprezentowany został pozorowany wypadek kolejowy, uderzeniu lokomotywy w samochód zaparkowany na torach oraz akcji ratowniczej w wykonaniu Straży Ochrony Kolei, Straży Pożarnej i Policji przyglądali się mieszkańcy. Inscenizacja była wielkim przeżyciem, szczególnie dla najmłodszych.
Tam to auto stało, a pociąg jechał. Się rozwaliło.
Samochód się zepsuł i strażacy przyjechali i rozcinali go, żeby móc wyciągnąć malekina.
Takie szkolenie jest, to nawet doświadczenie jest takie nawet. Bo to na torach tutaj rzadko tutaj widać wypadki, jak to jest improwizowane i straż akurat ma ćwiczenia też przy okazji.
Tego typu ćwiczenia, jak właśnie dzisiaj tutaj w ramach Dni Otwartych Taboru, mają na celu uświadomienie już od najmłodszych lat bezpiecznego zachowania na obszarze kolejowych, zachowania zgodnego z przepisami obowiązującymi na tym obszarze. Mogliśmy zobaczyć, jakie zagrożenia wynika z niestosowania się do tych właśnie przepisów.
Mimo że lokomotywa jechała powoli, zanim zdążyła zahamować, samochód został przesunięty o kilkadziesiąt metrów. Cała sytuacja uzmysławia, jak niebezpieczne są zdarzenia z udziałem pociągów.
Droga hamowania pociągu jest niezwykle długa. Wiadomo, że pociąg waży kilkadziesiąt, kilkaset ton. Jego hamowanie jest dużo wtedy bardziej wydłużone i w sytuacji, gdy dochodzi do kolizji pociągu z samochodem osobowym, najczęściej kierowca tego samochodu czy pasażerowie nie mają szans.
Przestrzegam przed zbliżaniem się do przejazdu. Jeżeli się zbliżamy, noga z gazu, hamujemy, stajemy, patrzymy w lewo, w prawo, nieważne czy mamy zielone światło, czy nie mamy, to ileś razy już w Polsce się zdarzyło, że zaspał dróżnik, zapomniał się, no różne tam okoliczności były. Fakt jest faktem, że na końcu ginie człowiek.
Dzień otwarty firmy Tabor to nie tylko pozorowany wypadek, ale mnóstwo innych atrakcji.
Oprócz wypadku można było zwiedzić cały zakład. Nie było co prawda przewodnika, natomiast we własnym zakresie każdy mógł wejść, dotknąć, zobaczyć, wejść do kabin lokomotyw. Tam już byli nasi pracownicy, którzy tłumaczyli dzieciom, jak wygląda praca maszynisty, który przycisk do czego służy. Myślę, że taka duża atrakcja dla kogoś, kto na co dzień nie ma z tym styczności.
Byliśmy tam i się bawiliśmy w różne zabawy. Tam były takie różne zabawy, bańki.
Wspinaliśmy się na pociągi.
Zwiedzaliśmy pociągi, wsiadaliśmy do nich.
Tutaj wiele zobaczyć, zwłaszcza no, jak budowane są te lokomotywy i no, że mogę wszystko tutaj zobaczyć, zwłaszcza Straż Ochrony Kolei, jak to działa w ogóle.
Wojtuś, powiedz, co robiliśmy. Wojtuś jest jedzie. Byliśmy w kabinie lokomotywy, poglądaliśmy halę napraw. W ogóle cała impreza bardzo się podobała.
Oby takich więcej w Dębicy.
Impreza była także świetną okazją, aby zachęcić do podjęcia pracy na kolei. Firma Tabor swoim patronatem objęła klasę o profilu technik elektroenergetyk transportu szynowego, utworzoną w Zespole Szkół Zawodowych nr 1 w Dębicy. Po ukończeniu szkoły absolwenci będą mogli podjąć pracę w całej branży taboru szynowego w kraju i za granicą.
Jeżeli się uda nam napełnić pełny nabór do szkoły, do technikum kolejowego, technik energetyk, to w ten czas, powiem, będzie to sukces dla nas. Dzisiaj podstawą pracy, egzystencji zakładów jest przede wszystkim stworzenie tego szkolnictwa, szkolnictwa zakładowego, przyzakładowego, które pozwoli stworzyć, wyszkolić nam dobrych fachowców.
Jak dodaje prezes Marian Dybowski, odpowiednio przygotowany technik elektroenergetyk znajdzie dobrze płatne zatrudnienie niemal we wszystkich gałęziach przemysłu przy obsłudze, naprawie i modernizacji urządzeń. Klasa o profilu technik elektroenergetyk transportu szynowego daje więc konkretny zawód i możliwość dalszego kształcenia.